Siemaneczko widzu, witam Cię na stronie CSGO Skins. W pierwszym linku w opisie kod Dex122, pierwsza linka. Dla nowych użytkowników to jest 2 zł 10 bonusu i nowa skrzynka dla starych. Dla nowych i starych użytkowników jest przyszykowana promocja. 10% do depozytu przy 1000, na przykład jest 1100, przy 10 tysiącach aż cały 1000, więc to jest naprawdę fajnie. Plus tutaj jest wiele konkursów, tak? No, pierwszy konkurs, sporo osób bierze udział, fajnie. Wystarczy tylko dyszkę wpłacić, nie? Na WP Wildfire'kę już trochę mniej, a że teraz dodałem nowy konkursik i już nikt prawie nie dołącza. Naprawdę warto. Przypominam, że na Discordzie trwa konkurs 2 zł to jeden ticket na AWP za 200. To jest po prostu inaczej niż wpłatami, bo nie wygrasz go od razu, tylko są losowania 1 sierpnia. Zapraszam. No i dzisiaj sobie myślałem, że takie 3 entry, 2 fragery na Jokerze. Na początek. Czemu to nie przeleci? Czemu to nie przeleci? Nie stać mnie. A on dołączył do 27 tysięcy i ja się kręcę. Pierwsza skrzyneczka za dwie dyszki i nie daje nic. Ale to wygrywam, więc najważniejsze. Jeszcze suwenir. A, bo to są suweniry. O, dyskoteka, field tested, czy no, field tested 16 ziko. Fajnie, Night Dream, spoko. A, ten Famas mi to zwrócił, okej. Duke case. Ej, to P90 jest mega spoko. A, już Battle Scarred niestety, ale field tested jest spoko. Naprawdę spoko, spoko jest. Okej. Slejcik, że to co jest droższe? Slate jest droższy, ale dalej ze mną nie wygrywa. Fever. Ja lubię fewerki, ale Fever teraz mi nie oddał, niestety. Kurs, kurde, no. Nie. O, wygrał jednak, kurczaczki. Okej, czy to jest? Nie, na równo, niestety. Też na równo. Okej, najdroższa skrzynka ile kosztuje? 31 ziko. Okej, przechodzimy potem coraz droższe, spoko. 21, no te Vice'y są spoko, które mi by dały. No to jest ciężko, ciężko, kurde. A bo mi ten Umbro minimal wear, ja cię kręcę, spoko. No 5, 3% tak, ja nie lubię tych procentowych, nie, osobiście to tak nie lubię, nie lubię osobiście, żeby powiedzieć szczerze. Okej, to jest spoko. Jakby, wiecie, ogólnie chodzi o sam fakt, że bardziej się opłaca wiele innych skrzynek, które się bardziej opłacają otwierać, nie? Zamiast tego. Okej, i on dropi tutaj Battle Scarred, Field Tested 8 zł. Aha, Battle Scarred jest tańszy? No to nieźle. Ale chyba tutaj znowu dropi jakiś Factory New, Field Tested teraz. A, okej, to jest różnica połowy ceny przy Minimal Wear, czy taki, okej. Slate, no to on wygrywa. Ale jeszcze został Field Tested, kurde. Czy będzie na równo, czy to przegram? Okej, Ice Cold, Minimal Wear, Mini Factory New 75 zł, spoko, jak najbardziej. Najważniejsza skrzynka, bo ostatnia, no i wygrałem to. X-Ray za trójkę, no. Spoko, no dobra, lecimy tutaj z elegantem. Cyber, okej.
I tutaj 5% TMK, no taka. Okej, dobra, pierwsza nasza, spoko. Drugi elegant za 5 dyszek. No i to też jest chyba nasze, bo to jest pęd, no. A, dyszkę tylko, kurde, myślałem, że trochę więcej. No i on to zaraz wygrywa, nie? Ta MK jest mega ładna, jest po prostu strasznie ładna mi się. Ale ona kiedyś kosztowała po 20 zł, zaczynałem grę z Counter Strike'em, naprawdę to wtedy kosztowała śmieszne pieniądze, ale widziałem, bo ona jest ładna, naprawdę to jest ładny skin. No i on coś dropi co dobrze teraz, może elegant? Elegant może? Na to czekałem. Piękny skin, ale minimalną tylko różnicą, czemu tak? Okej, Turbo Pick jest spoko. No, stówkę. Spoko. Kolejny Turbo Pick może? Nie, nie dropi Redline, czemu? Dobra, MK proszę dla mnie, MK proszę. Dobra, wygraliśmy to chyba. Nie! Tak mało brakowało, kurczaczki. Dobra, spróbuję teraz to. Na underdogu. Okej, pierwsza nasza. Druga. To od... Spoko, spoko. 420 zł. Nie! To ja kocham Golden Coin, jest mega ładny, ale niech dropi jemu. No jeszcze mi Wildfire, czemu? Da, no coś nie odda ten Danger, no ciężko by miał. No. 2000, kurczaczki. Dobra, teraz może ja stworzę jakąś bitwę. Dwa razy cyber na trzy osoby. Standardowy tryb. Jak tak ładnie dał, to niech da i teraz. Ale to pewnie teraz to przegram, bo akurat teraz powinien być underdog. Ale... Talon? Za 6000? Talon? Nie. A, wygrałem, okej, ale 701, no kurde. Wygrałem to, ale... To na jedno, dobra, to jeszcze mamy jedną. Jeszcze jedną walimy za te pieniądze. Teraz underdog na czwórkę, teraz underdog na czwórkę. Grubo, grubo. Grubo sobie polecimy. Przypominam was o wpłatach, bo naprawdę macie fajne nagrody, nie? Naprawdę fajne nagrody. Moim zdaniem mega spoko. Pierwsza może i oddać. Okej, no i oddała, ale druga niech nie odda. Druga niech dropnie kompletny syf. No i oni to wygrywają. Co jest? Słabiutko, słabiutko. Właśnie tym akcentem kończył ten odcinek. Siemaneczko.